Należy obliczyć objętość ostrosłupa prawidłowego czworokątnego, którego wszystkie krawędzie mają długość dwa centymetry. Zacznijmy rozwiązywanie naszego zadania od narysowania sobie figury, której objętość mamy policzyć. Ostrosłup prawidłowy czworokątny to taki, który, którego podstawą jest kwadrat, no w tym przypadku kwadrat, którego długość boku jest równa dwa centymetry. Narysujmy sobie taki kwadrat będący podstawą naszego czworokąta. Tutaj gdzieś będzie czwarty wierzchołek naszego kwadratu. No i tutaj będziemy mieli o, leżący kwadrat. No i teraz mamy tutaj gdzieś nad punktem, nad środkiem, mamy tutaj gdzieś wierzchołek naszego ostrosłupa. No i teraz mamy, łączymy to z wierzchołkami naszego, naszej podstawy. Dobrze, i tutaj ta tylna krawędź. No i teraz wiemy, że każda krawędź w naszym ostrosłupie prawidłowym czworokątnym ma długość dwa centymetry, więc ta krawędź, ta krawędź, ale również i ta, ta oraz ta, no i ta z tyłu również. Wszystkie krawędzie mają długość dwa centymetry. Przypomnijmy w takim razie, jak obliczamy objętość ostrosłupa. Każdego ostrosłupa objętość można policzyć. Oznaczmy to objętość przez V. Objętość ostrosłupa to jest jedna trzecia pomnożona przez pole podstawy pomnożona przez wysokość ostrosłupa, którą tutaj oznaczymy literą H. Powiedzmy, że tutaj o, zaznaczę długość tego odcinka i to jest H, długość tego odcinka to jest wysokość naszego ostrosłupa. Dobrze, jeśli chodzi o pole podstawy, to w naszym zadaniu jest to bardzo proste, dlatego że podstawą jest kwadrat o boku długości dwa centymetry, więc pole podstawy to po prostu pole kwadratu, czyli dwa do kwadratu, czyli cztery centymetry kwadratowe. Natomiast jeśli chodzi o wysokość H, którą tutaj teraz musimy policzyć, no to musimy sobie jakoś z tym poradzić. Żeby ją obliczyć, to zauważamy, że ta wysokość H to jest przyprostokątna w takim trójkącie prostokątnym. Mianowicie, gdybyśmy teraz tutaj jeszcze dodatkowo sobie narysowali taki odcinek oraz tutaj może jeszcze innym kolorem zaznaczmy, może, o, niech będzie Tym kolorem sobie zaznaczymy tutaj jeszcze taki odcinek. O. No to właśnie, tutaj mamy, tutaj mamy kąt prosty, ponieważ wysokość jest opuszczona pod kątem prostym do podstawy. No i mamy pewien trójkąt prostokątny. Natomiast tak, ponieważ wierzchołek leży dokładnie nad środkiem tego kwadratu, więc skoro to jest środek kwadratu, to ten pomarańczowy tutaj ten odcinek mały, to jest połowa długości tej krawędzi. Ale skoro ta krawędź ma długość dwa, to znaczy, że tutaj ten pomarańczowy odcinek ma długość jeden. Czyli przyprostokątna tego trójkąta prostokątnego tutaj jest równa jeden. Ta druga ma długość h, której poszukujemy. Natomiast teraz musimy jeszcze obliczyć, ile jest równa długość tego żółtego odcinka, czyli przeciwprostokątnej w tym trójkącie. Dobrze, oznaczmy ją sobie może literą h małe, a h małe dlatego, że zauważymy, że ta, ten odcineczek, który tu jest zaznaczony na żółto, to jest z kolei wysokość w takim trójkącie, który tutaj jest po prostu tym jedną ze ścian bocznych tego naszego ostrosłupa. No ale zauważmy, że ten trójkąt, czyli ta ściana boczna, to jest trójkąt równoboczny, który ma wszystkie boki równe dwa centymetry. Przypomnijmy, że wzór na wysokość w trójkącie równobocznym jest następujący, mianowicie, może tutaj to napiszmy kolorem niebieskim, że w trójkącie równobocznym wysokość takiego trójkąta to jest a razy pierwiastków z trzech przez dwa, gdzie a to jest długość boku tego trójkąta równobocznego. Dobrze, w takim razie w naszym zadaniu ta wysokość to to jest a jest równe dwa, czyli mamy dwa pierwiastki z trzech przez dwa, czyli po prostu pierwiastek z trzech. Czyli tyle jest równa, równa długość tego żółtego odcinka. W związku z tym teraz już mamy tak. Mamy teraz trójkąt prostokątny, w którym znamy długość jednej z przyprostokątnych oraz długość przeciwprostokątnej. No i nie znamy tej długości przyprostokątnej, ale możemy ją sobie obliczyć z twierdzenia Pitagorasa. W związku z tym zapiszmy, jak wygląda ten wzór wynikający z twierdzenia Pitagorasa dla tego trójkąta prostokątnego tutaj. Mamy tak, że suma kwadratów długości przyprostokątnych, czyli h kwadrat plus jeden do kwadratu jest równa długości przeciwprostokątnej, czyli h małe do kwadratu, pierwiastek z trzech do kwadratu. No i z tego sobie wyliczymy, że mamy w takim razie tak, h kwadrat jest równe, pierwiastek z trzech do kwadratu to jest trójka, przerzucimy tę jedynkę do kwadratu, to jest jedynka, czyli mamy stąd, że h jest równe pierwiastek z dwóch.
No i w takim razie wracamy do naszego zagadnienia, czyli mamy, że objętość naszego ostrosłupa jest równa jedna trzecia razy pole podstawy, którą tu policzyliśmy, czyli razy cztery, razy wysokość, o której wiemy, że jest równa pierwiastek z dwóch. Wysokość całego ostrosłupa. No i w takim razie to jest cztery trzecie pierwiastków z dwóch centymetrów sześciennych. No i to, co dostaliśmy na końcu, to jest odpowiedź do naszego zadania. Objętość naszego ostrosłupa prawidłowego czworokątnego jest równa cztery trzecie pierwiastku z dwóch centymetrów sześciennych.